No to chyba znaleźliśmy źródło przecieku pod listwą dachową, którą wyciąga się generalnie bardzo łatwo. Łapiemy ją do góry w tych miejscach, gdzie są klapki. Ciągniemy do góry delikatnie i ona wyskakuje tutaj z tego zaczepu. Ten zaczep wcześniej robiłem zdjęcia, był zafajdany i generalnie jest tutaj malutki luzik, co może będzie widać, taki półmilimetrowy na tym nicie i prawdopodobnie jak tu wszystko było obklejone jakimiś liśćmi starymi, to w tym miejscu ta woda się kumulowała i przez ten nit, który jak widać właśnie jest ruchomy lekko, woda wchodziła w profil. W profil wchodziła i leciała sobie tutaj, w taki sposób, że tapicerka była generalnie sucha, ale na wysokości połowy bagażnika wszystko wchodziło w środek bagażnika i leciało prosto do koła. Także mam nadzieję, że może komuś też to pomoże, będzie wiedział, czego szukać, bo innego miejsca tutaj w tej rynnie dachowej naszej nie ma, którym mogłoby ta woda gdziekolwiek przechodzić. Pozdrawiam.